Dzisiaj tylko sobie wpadłem. W tygodniu zrobiłem przerwę od kotłowni. Mieszadło wymieszamy sobie dobrze. Owe wiaderko. Także będzie docineczka na parapet. No trudno, tak wyszło, tak, że dość blisko na lewą, jakby powiedzieć, rąsie. Siemaneczko, aktualizacja. Witamy na tarasie u pana Tomasza Gimpera. Działowecimy z tarasikiem. Sprzątamy sobie go całego, wynieśliśmy już cały bajzelek sobie tam na ogródek ponosiliśmy. Zamietliśmy sobie, teraz przystąpiłem sobie do odkurzania tarasu. Także odkurzamy sobie. Powiem wam, że pogoda dopisuje w te wakacje. Także cieszymy się z tego względu. Dobra, mamy tutaj takie coś. Także tutaj taki Ibizol R. Narzędzia, które będą nam potrzebne, czyli rękawiczki, taki ławkowiec, jakby ktoś chciał wiedzieć specyfikację. Nie będę wam tutaj już streszczał, streszczenie, zastosowanie. Posprzątamy sobie i za chwilę będziemy sobie lecieć czarnuchem, smarować cały. Powiem wam, że tą starą blachę zostawiłem. Przesmarujemy sobie ją lepikiem. Na nią położymy nową blachę. Jeszcze dalej ją troszkę wysuniemy. Damy szerszą blachę, moi kochani. Wystawimy sobie ją troszkę dalej. Ona tu fajnie tak jest zrobiona, także ją sobie zostawimy. Tutaj jest troszkę skorodowana, także wystawimy sobie drugi kampinosik i na to polecimy sobie papą na nową blachę. I tak to sobie zastosujemy. Dobra, także tutaj sobie wszystko powywijamy. Dzisiaj tylko sobie wpadłem. W tygodniu zrobiłem przerwę od kotłowni, ponieważ tak sobie jeden dzień w tygodniu stracę, a tak jakbym przyjechał tu na weekend, no to wiadomo, sobota, niedziela, nie? A mam w planach po prostu sobie pociągnąć robotę na kotłowni, dlatego jesteśmy tutaj w ciągu tygodnia, by przesmalować to na czarno. Półtora tygodnia sobie to będzie tutaj leżeć, podsychać, także już taras w sumie będzie zabezpieczony. Ibizol R przed tutaj działaniem pogody, nie? Kłaść tutaj papę, nie? Wywijać sobie. I tak to będzie, kochani, na bieżąco. Bierzemy sobie makitkę i dalej przystępujemy sobie do odkurzania tutaj w całej powierzchni. Weźmiemy sobie mieszadło, wymieszamy sobie dobrze owe wiaderko, założymy rękawiczki i sobie od tamtej strony systematycznie zaczniemy jechać tutaj do wyjścia z tarasu i wtedy się udamy na BDG. Także dzisiaj szybka akcja, nie będę was tutaj już zamęczał. Mamy posprzątane, jak widzicie taras z tej perspektywy całkiem spory. Jak widzicie, ja już rękawiczki mam założone, mamy już przygotowany lepik, ale poczekajcie.
Gdzie mamy? Tu mamy. Jeszcze muszę ze sobą wziąć ławkowca. Dobra, także tu mamy czarnego już umieszanego. Teraz sobie będziemy go systematycznie maczać i sobie, jakby to powiedzieć, mazać, nie? Dobra. I tak sobie będziemy. Nie chcę tu wyjechać, moi kochani, bo tu blacha jest. Tak sobie go tutaj nakładać, nie? Dobra, nawet nie będziemy tu dojeżdżać całkiem do końca, żeby elewacji nie uwalić. Dobra. Także ja przystępuję do roboty. Jakby to powiedzieć, parę metrów mam. Postawię wam kamerkę i troszkę timelapsika, bo mam końcówkę baterii. A jeszcze chciałbym wam nagrać końcówkę, jak jest cały na czarno pomalowany, bo to też będzie dość fajny widok. <laughs> Jak, że tak powiem, zmieni z szarego koloru tak zwany beton betonowego na czarny. <laughs> Także tak to wygląda, moi kochani, macie na czarno. Dobra, także lecimy systematycznie, jak widzicie, kawałek poleciałem na timelapsie, także kawałek zostało do końca tarasu. Witam na najnowszym vlogu zaraz po przyjeździe z Warszawy, gdzie smarowaliśmy na czarno. Już tam dość późno kończyliśmy, bo zabrakło nam, później musieliśmy dowieść. Po prostu już w tym całym nawale pracy umknęło mi nagrywanie. Dobra, także po powrocie tutaj na BDG do dalszego kładzenia glazury, jak widzicie, także szybka aktualizacja, kominówka, jak mówiłem, z przeniesieniem fugi, także mamy teraz, tak to wyjdzie. Także będzie docineczka na parapet. No trudno, tak wyszło, tak inwestorzy chcieli, żeby od całej zacząć z góry, z docineczką na dole. No i tutaj wiadomo, tu tak samo wyszła docineczka taka. No większa eleczka wyjdzie u góry, nie? Zobaczymy tutaj, jak wymiarujemy. Także będzie 60, zobaczymy, jak tutaj wypadnie, czy polecimy sobie z tej strony, nie? Zobaczymy, jak to tutaj rozmieszczenie nam wyjdzie. Czekamy na płyteczki, ponieważ zabrakło, było kupowane na o, także czekam na dostarczenie. Ja tymczasem przystąpiłem sobie do geberitów. Także jeden mamy już tutaj przygotowany.
Na ubikację, nie? Poprzednicy wywiercili otwory na ścianie, także tutaj już był montowany. To jest ten sam, wszystkie trzy są te same razem z górą. Ja tutaj sobie przystąpiłem do montażu tego. Także tak to wypadnie. Będzie zabudowa według projektu. Jak widzicie, było po prostu konsultowane wypadnięcie tutaj ubikacji, bo jak widzicie na projekcie on wypada tak jakby centralnie. Teraz była decyzja, ponieważ ten trójnik, jak widzicie, który się tutaj znajduje za tym gebelitem, była opcja tak, albo w jedną stronę, albo w drugą, ale jeśli do przodu, no to nie za bardzo. Jakoś wywijanie go i tam na jakichś kolankach też nie miało sensu, żeby jakoś tutaj go przesunąć, po prostu po przesunięciu go na tą stronę ubikacja wypadała 30 parę centymetrów, środek gebelitu wypadał, że dość blisko na lewą, jakby powiedzieć, rąsie. Także decyzja była taka podjęta, żeby ustawić go tutaj. Tu najprawdopodobniej pójdzie jakaś zabudowa lub pójdzie w całości, nie wiem, decyzja inwestorów. Tu na razie od zabudowy do ścianki mamy 116 cm. No wiadomo, tu przyjdzie płyta, klej, płytka, z tamtej strony klej, płytka, także te 116 zejdzie pewnie do 110. Za chwilę zobaczymy, jak oni tu zrobili centralnie. 50, no czyli setka ładnie wejdzie i 10 cm mamy tutaj luzu. Szafka, także miejsce na gebelit jest. Za niedługo przystąpimy sobie po umieszczeniu gebelitu tego na miejsce. Także widzieliście przed chwilą, tak jest montaż. Także już użyliśmy poziomicy, sobie go ustawiliśmy w ten sposób, nie? Czyli jest wyrównany. Teraz byśmy chcieli go do ściany ustawić, no ale mamy, jakby to powiedzieć, za krótkie. Także będziemy musieli sobie to przedłużyć. A my sobie w tym czasie, ponieważ znaleźliśmy, jakby to powiedzieć, ciepłą i zimną wodę. Po odkuciu było schowane, nie? Także było zaklajstrowane, dlatego nie było widać. Sądziłem, że po prostu tu nie wyprowadzili hydraulicy, no ale wyprowadzili nam tam. Teraz stamtąd sobie to odkujemy, zobaczymy, jak to idzie. Wanny wolno stojące i bateria również stojąca, ale zanim przystąpimy sobie, zrobimy odpływ liniowy. Także zajmiemy się odpływem liniowym, ustawimy sobie go mniej więcej. Również zobaczymy sobie już baterię prysznicową, także poprzynosimy sobie teraz bateryjki.
Dobra, i teraz wyciągnęliśmy tą rurkę ze względu na to, że ona nam schodziła i przesuwała nam cały odpływ liniowy, nie? Na szczęście tutaj zastosowali krótką, ustawić, będzie sobie montował taki, jaki tutaj sobie zakupił, nie? Dobra. Także lecimy tematami, zobaczymy, czy mamy jakieś przejściówki 50, znaczy się przejściówki, kolanka z niewielkim kątem, oczywiście nie taka 90. Powiedzmy, że tutaj tą przedłużkę mamy, po prostu teraz sobie damy jedno kolanko i tutaj, także stawimy sobie odpływ liniowy, jego wysokość, wtedy do wyla ze spadkiem, także tutaj już będziemy mieli przygotowane. Najpierw sobie zrobimy odpływ, baterią zajmiemy się później, ale jeszcze sobie zobaczymy do tej baterii. Na razie sobie poszukam kolanek, jeśli nie będzie, to będzie trzeba zakupić. I to, co jest nam potrzebne do niezbędnej przeróbki tutaj. Weźmiemy sobie oczywiście wannę, przyłożymy sobie tutaj wannę, mniej więcej jak ona ma tutaj iść, i sobie wyznaczymy miejsce, w którym docelowo ma być Bateria oczywiście jeszcze tutaj będziemy się konsultować nie tylko według projektu, tylko również żeby tutaj inwestorzy sobie przyjechali i jakby to powiedzieć, ja ją złożę i jak oni sobie ustawią indywidualnie, postawimy tutaj wannę indywidualnie, jak oni wyznaczą po prostu podług siebie, jak im to pasuje i powiem wam, że to jest najwłaściwsze zawsze rozwiązanie. Wpływ na to, gdzie będzie po prostu stała owa bateria, a nie tak, że ja będę decydował, bo na wizualizacji ja konkretnie nie widać, w którym miejscu ona jest, tylko gdzieś tutaj z boku. Po swojemu to po swojemu, także będzie to najlepsza decyzja. Dobra, także przystępuję sobie do szukania tutaj tych kolanek. Włączam muzyczkę dalej. Oczywiście jeszcze tutaj zakup tych przedłużek. No i czekamy na płyteczki. Dalsze etapy prac tutaj.